Siemano, z tej strony Dromed i w tym krótkim poradniku chciałbym wam pokazać, ja, skąd pobrać, jak i jak zainstalować no Minecrafta dowolną wersję non-premium. No wiem, że dużo osób ma z tym problem. No to wchodzicie, nie? Piszecie sobie. Macie, nie? Minecraft w Zyczu. O, tutaj macie, nie? Mm, klikacie tutaj. Pobierz za darmo. Pokażę wam, jak to ten, bo. No, yy, czy musicie odczekać pięć sekund. Kontynuuj. Mam to, żeby mi się reklamy na Google Chrome nie załączały. No. Dajcie skip ad. No i macie, nie? Ja nie będę tego. I gdy to pobierzecie... Co za problem z komputerem? Nie wiem, co jest grane. No to uruchamiacie sobie to, nie? To tak sobie uruchamiacie. To się uruchamia. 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 Jeszcze bardziej uruchamia. No. I teraz takie coś. I tutaj macie, nie? Mm, możecie sobie wybrać dowolną wersję Minecrafta. No. jeden, dwa, pięć. Nawet tu macie snapshota jeden siedem. No widzicie, tutaj macie, nie? I tu macie własne mody, paczki modów. Tutaj możecie sobie tworzyć paczki, nie? Tutaj szukacie, dodajecie, nie? No. I to chyba byłoby na tyle, nie? Aha, później musicie kliknąć uruchom grę. No i dobra, pokażę wam jeszcze, jak to się uruchamia wszystko. Żebyście wiedzieli, żeby później nie było, że pół godziny wam się uruchamia i nie wiecie, co zrobić dalej. Bo będziecie panikę coś tam klikać, tak jak, <laughs> jak ja na początku samym. No i teraz musicie czekać. Pewnie wielu ludzi pomyśli, że to jest błąd. Bo pisze ukończono zero procent, tu już jest tyle, nie? Kurde, wywaliło. Pod żadnym pozorem nie klikać ani na tło pulpitu, ani na te okienko. Ponieważ od razu wyskakuje błąd i możecie od nowa wszystko robić, nie? Czekacie, po prostu jak się to załączy. Muszę ruszać myszką, bo mam więcej F P S-ów, lol. Heh. No. I teraz czekacie. Tak długo się to zrobi.
Ogólnie fajną, fajną mam tapetę, nie? A, czekamy, czekamy, czekamy. Ciekawe, czy się doczekamy. Hmm. Procesor, denerwujesz mnie. Nie zamknął się ty. Ukończono, no, bo ja mam te inne mody tam też i be- dlatego to się tak długo robi, ale jeżeli modów nie macie, to to się trochę krócej robi. O, mi się coś wbiło do ręki, mnie teraz boli lewa dłoń. No i tak się to uruchamia, nie? Tu macie, później robicie co chcecie, nie? No, wszystko działa. No to myślę, że pomógł wam i spodobał wam się ten poradnik, tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, ja się z wami żegnam tradycyjnym do usłyszenia.